Jak zwykle na każdym meetingu było wiele uśmiechniętych twarzy. Było bardzo wielu gości w pięknych okolicznościach przyrody, wielu wystawców, pełny hall, to zresztą było wszystko widać. Ciekawe panele, ciekawe prezentacje, ciekawi prelegenci. To było bardzo fajne, ale najciekawsza rzecz była wieczorem, bo sprowadziliśmy Vegas do Zakopanego. Osiem stołów kasynowych, krupierzy, gra do białego rana. A co to było w Vegas, zostaje w Vegas.
Ten kontakt z klientem, ten kontakt z dostawcą, bo jest ich tutaj bardzo dużo, których mamy w swojej ofercie, jest naprawdę bardzo ważny, bo relacje, jakie wiążemy ze sobą, są naprawdę bardzo istotne. Dopinamy naprawdę bardzo fajne deale, robimy bardzo fajne kontrakty z klientami, więc jak najbardziej wystawimy się po raz kolejny z Państwem.
Jesteśmy na Inecie przede wszystkim bardzo aktywni, ponieważ mamy tutaj możliwość pokazania się przed bardzo dużą ilością klientów, nawiązania nowych kontaktów. Co ważne, rozmawiamy tutaj z ludźmi, którzy potrzebują rozwiązań, które my dostarczamy, więc mamy realną szansę dosłownie dobicia targu w tym miejscu, gdzie się teraz znajdujemy. W naszej branży cały czas jest zapotrzebowanie na żywe spotkanie z ludźmi. Moglibyśmy oczywiście cały czas spędzać czas przed komputerem i przy telefonie i nie spotykać się bezpośrednio z naszymi odbiorcami, ale dla nas liczą się wieloletnie relacje. My nie chcemy robić jednostrzałowych interesów z klientem, który kupi od nas towar i o nas zapomni. Nas interesuje wieloletnia współpraca z partnerami, którzy będą nam ufać i z którymi będziemy mogli budować wielkie rzeczy.